Tak, witajcie w naszej bajce po prostu. To jest mój zestaw. A tu jest zestaw syna. No i tak. Aby do przodu, ale na razie nie będę się odzywać, bo muszę rozruszać trochę struny głosowe. No i przyjąć tabletki i jak będę się malować, to się do Was odezwę.
Cześć Wam! Jak widać, znaczy ja widzę, że wyglądam tak, jak się czuję, czyli niezbyt ciekawie. W ogóle nie wiem, po co się dzisiaj maluję, bo dzisiaj jesteśmy w domu i wczoraj wieczorem, jak wzięłam pierwszą porcję antybiotyku, pierwszą dawkę, to po prostu tak mi z nosa wszystko zeszło i myślałam, że po prostu nie wytrzymam tego. Wezmę sobie dzisiaj korektor, ale chyba ten Ultra Creamy, bo nie chcę mieć ciężkiego. Dziękuję. Bardzo o Jezu, jakie to jest maleństwo. Malutkie, malutkie to. Ciekawe, jaki ten. O, też jest taki. O Jezu. O Jezu, to jest chyba wydajny produkt. Zaraz zobaczymy. I dzisiaj zrobię sobie makijaż produktami takimi, które znam i które zbytnio nie obciążają skóry. Czy wiem, czy to jest takie jakoś strasznie kryjące? No nie wiem. Na pewno jeszcze sobie dołożę. O, muszę te ciemne moje skóry wokół oczu zniwelować. O, i dzisiaj zrobię sobie makijaż kosmetykami, które naprawdę znam. I rozświetlacz też sobie wezmę i wezmę sobie ten róż. I ogólnie zrobię sobie takie delikatne dosyć brwi kredką z Catrice, która mi się powoli kończy. No i po prostu zrobię sobie na przyspieszeniu i później użyję do oczu paletki Magic Forest z Mexmo odcieniami, które lubię najbardziej. Także go!
Spoko, spoko. Uwaga. Uwaga. No i tak, zrobię sobie oczy. Pomaluję sobie oczy. Słuchajcie, paletką, tą co mówiłam. Boże, widzicie? Po prostu mgła w głowie. Zrobię sobie szybko makijaż taki, który ja lubię, w którym najlepiej się czuję i on po prostu jest dobry dla mnie w dni, w które źle się czuję, kiedy mi się nie chce, bo wiem, że zawsze wyjdzie dobrze. No to przede wszystkim chyba. No i wiem, że będzie dobrze wyglądał. No i to są moje ulubione kolory, dlatego też może ja się dobrze w tym czuję. Biorę sobie ten najciemniejszy z paletki i robię sobie tutaj, oby nie plamę.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch.
Teraz troszeczkę dodam tego, chociaż nie wiem, czy to w moim przypadku dobry pomysł, bo on jest taki, zobaczcie, jaki? Kurde, ja nie umiem nazwać tego koloru. Nazywa się Berries, ale to jest taki o fioletowo-burgundowy kolor, no nie umiem tego nazwać. Bardzo piękny kolor ogólnie. Taki buraczek z dodatkiem, no nie wiem.
Moja mama nie żyje, bo jakimś gówniarom się nudziło. Bo się założyła. Ojciec od początku mówił prawdę, ale nikt mu nie chciał wierzyć.
Mężczyzny zdruzgotało wyznanie nastolatki. Teraz żałuje, że nie wierzył swojemu ojcu. Nie wie także, jak ma spojrzeć mu w oczy.
No okej.
Nie wiedziałem, że tutaj będziesz.
Okej. Zrobiły się nieco plamy, ale tym się nie przejmuję, bo na dzień dzisiejszy to jest tylko makijaż w domu. Wezmę sobie troszeczkę tej bazy z Glam Shopu tutaj
Co wiesz?
i rozetrę paluchem.
Żadnego romansu.
O,
Ta dziewczyna.
bo nie chcę glitteru ani nic takiego, ale chcę.
Kłamała.
O, ale ładnie wygląda, podoba mi się to. Podoba mi się takie, o, właśnie takie już. Takie już mi się podoba.
Przepraszam, że ci nie wierzyłem.
O Jezu. I co mam teraz zrobić, bo teraz poszedłby błysk ogólnie na to. A może w macie się zostawić?
Wraz z ojcem wrócili do rodzinnego domu. Kobieta zdradziła, że chcą zobaczyć nastolatki, na którym jest realne
Może. Wzięłam ten najjaśniejszy i sobie go tutaj wpracuję.
Na pewno chcemy to oglądać?
Wow, podoba mi się to. Dawno nie miałam takiego makijażu. I wydaje mi się, że jest spoko. Tylko tutaj, czy ja mam taki, mam.
Odsunął spadki.
Bym tutaj, o tutaj jeszcze popracowała. O.
Nie wierzę, że ludzie robią takie rzeczy. Ale ja też nie jestem bez winy. Gdyby nie mój pierwszy romans, twoja mama ufałaby mi.
O.
I może dałaby się przekonać, że to pomyłka. A tak?
Dodałam troszeczkę tego tutaj.
Nie chcę, żeby ktoś to oglądał.
Minimalnie i tak właśnie na granicy pocieram.
Ludzie mają.
No, wyszło coś pięknego. Słuchajcie, jakbym się spieszyła do pracy, do lekarza, czy gdziekolwiek indziej, jakbym szła i chciałabym się tak pomalować, no za Chiny Ludowe ci tak nie wyjdzie. Nawet nie ma opcji, żeby ci tak wyszło. A widzicie, tu siedzę w domu, nikt mnie nie będzie widział, oprócz Was. Na szczęście mam udokumentowane to, że jednak potrafię malować się samymi matami.
się ze swoim ojcem. Mężczyźni próbują
Osobiście uważam, że bardzo ładnie to wyszło.
Dziś nadszedł dzień ślubu 24-latka.
Jak
No i tusz. I tak myślę, że wyglądam bardzo dobrze, jak na to, co się czuję. No, wczoraj byłam na mieście, udało mi się załatwić wszystkie pilne sprawy, które musiałam. Byłam też w Rossmannie, kupiłam sobie farbę do włosów, miałam sobie pofarbować włosy. No ale ewidentnie w moim stanie jest to niewskazane. Aktualnie. Chociaż za 2 dni może sobie zrobię te włosy, ale na razie będę odpoczywać. Znaczy bardziej leczyć się. Dobra. No to tak wygląda makijaż na sobotnie leczenie.
Słuchajcie, los mi sprzyja. To znaczy, jestem chora, ale mam ugotowaną zupkę warzywną. I ją będę miała na 2-3 dni. No a młody miał dzisiaj schabowe z wczoraj też. Tak jakby dwudniowy obiad zrobiłam wczoraj. <laughs> Jakbym, nie wiem, przewidywała przyszłość, że dzisiaj będzie ciężko z tym obiadkiem. No ciężko byłoby mi stać i robić, nie? Dzisiaj. Ale mam nadzieję, że już jutro będzie lepiej, bo czuję, że zaczyna mnie głowa boleć. Voila, trochę mi się przylało. Wrzuciłam łyżkę śmietanki, nie dodaję teraz do zupy, tylko tak o. No i tyle, no. Rozgrzeje się trochę. No i tyle. No co <laughs> miałam więcej powiedzieć? No słuchajcie, no chora jestem, no. Tam pies też je swój obiadek. No dobra.